Generalnie sprawa wygląda tak. Robiliśmy wczoraj bingo w Minecrafcie i jest taki achievement Return to Sender i musicie odbić kulę w gasta w gasta. Nie jest to trudne, ale wymaga minimalnej koordynacji mózg, oko, ręka. Wymaga minimalnej koordynacji.
Ale jak Karo się postarała!
Bloody jest mistrzem. Bloody jest absolutnym mistrzem.
Jak się postarała!
O, jest gaz! Słyszę go. Jest, ale jest niewidzialny. Co jest? Czemu jest niewidzialny? I czemu nie mogę odbić rąbanych strzałów? Dwóch jest! Dwóch gastów jest, normalnie w świecie. Nie mogę trafić w rąbanego gościa! Tego gasta nie mogę zasranego trafić.
Diabeł trafił.
Ja, ja nie mogę! Ale mnie irytuje ten gnój.
<laughs>
<laughs>
Serio, Bloody?
Serio. No jestem upośledzony trochę. No co to? Jeszcze mi zniknął, niewidzialny jest, albo za daleko poleciał. Nikt nie o, przecież to się nie odbija, to jest zrąbane. Nie mogę odbić rąbanego strzału.
Cały bochem.
No, no nie mogę odbić po prostu. No przecież to nie odbija się, no. To jest popsute. Mm. Nie mogę gasta, od... nie mogę odbić strzału, nie da się. E, diabeł, a ty gdzie jesteś tak z ciekawości?
Jeżdżę na Michałku.
Też chcę pojeździć na tym bydlaku. No to mogę, <laughs> mogę ci potowarzyszyć. No litości.
Bloody, protip, weź chleb i wciskaj szybko lewy przycisk myszy.
Nie, to chyba tak nie działa. Czy działa? To, to tak można szybko odbijać? To... Nie, to też nie działa, no wal mnie. Nie da rady.
Waluł mnie.
No kurde, jeszcze siedemnaście ghostów teraz mam na ogonie. No ja pierdzielę, ile ich tu jest! Nie mogę po prostu w takich warunkach pracować. siedemnaście ghostów już chyba mnie nawala ze wszystkich stron. Idźcie sobie.
A, te ghosty.
Nienawidzę, jak głosy mnie nawalają.
To są... To są, są chmurki. I nienawidzę ich.
Blady jest odrobinę tilted. Nie wiem, czy wy chłopaki też czujecie od niego energię. Takiego leciutkiego tiltowania.
No bo się zdenerwuję, no. No nie da się w nie trafić, one są upośledzone, te chmury.
Ach, te chmurki, Bladeuszu. Ach, te chmurki.
Ja nie wiem, co w nie wstąpiło. No nie da się po prostu. Godzinę nad jednym challenge'em spędzam czas.
Tak? To dobrze, że nie półtorej.
O mój Boże, co za wiksa. Co za wiksa. Dobra animacja. Nie trwała półtorej minuty, trwała dwie i pół minuty. Jest progresik. Jest progresik. Mi się podobało. Leszek, ja ciebie witałem, jak ciebie nie było. Za późno. Daję lajka.